Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Ostatnia gala w Oświęcimiu, no jak gdyby tam każdy widział, że Lora leje naszych, Edward Durda z Krzysiem Kosedowskim jak gdyby namawiają mnie, żebym wyszedł do ringu, pomścił chłopaków, no ja zobaczę, plany jakieś mam, ja już mówiłem dawno, że comeback chciałbym zrobić, jeszcze pokazać, w jakiej dyspozycji jestem ja w tym wieku, żeby zobaczyli kibice polskiego boksu, ale także powiem szczerze, że ten rywal no jest niebezpieczny, ale jest w moim zasięgu, bo bardzo mi pasuje. Muszę zacząć wziąć się za siebie, zacząć odpowiednie treningi, ale to myślę o tej walce na jesień, jeżeli by do niej miało dojść. Na razie muszę tutaj skupić się nad moimi zawodnikami. Aleks Kuziemski jest na miejscu, Rogowski jest w Poznaniu, Robert Świeżbiński pojechał do Sebastiana Zbika na sparingi. Pracuję tutaj nad tą galą w Białymstoku 11 maja. Szukamy rywali, już dopinamy wszystko, już umowy są prawie podpisane z miastem. Także po tej gali, jeżeli nie będzie gali w Grajewie 1 czerwca, to na pewno czerwiec, lipiec, sierpień poświęcę na siebie, żeby się przygotować. Planuję tą galę zrobić w Poznaniu. Tam, gdzie zaczynałem karierę zawodową. Chciałbym ją zakończyć. Powiem szczerze, że no na razie ważę ponad 7 dych, to już jest 71 kilo. Ostatnio było 70,5 po treningu. Ta walka z Lorą mogłaby byłaby się w wyższym limicie. To jest waga junior półśrednia. Ustawilibyśmy wagę umowną na 65 kg. Można walczyć. Przypuśćmy 8 rund czy 10 rund. No, czas pokaże, czy to jeszcze zobaczę, w jakiej dyspozycji będę, bo ja mówię dużo, zawsze dużo robię. Nigdy nie mówię, nie rzucam słów na wiatr. To powiem, czy będę walczył szczerze, nie, raczej tak, wyjść na ring wyjdę, ale czy to będzie Lora, czy ktoś inny, to zależy tylko od mojej formy.
Darek, twój kolega z ringów amatorskich Andrzej Gołota zapowiedział powrót. Jeszcze nie wiem, czy to na ring, czy może do oktagonu. Jak w ogóle oceniasz ten jego powrót, ten jego comeback? Czy to w ogóle ma sens z takiego sportowego punktu widzenia?
No nie wiem, szczerze nie wiem, po co jest taki numer dla Andrzeja, no nie wiem, czy to będzie wrestling, czy MMA. Ja powiem szczerze, żebym ja miał walczyć, robić comeback na ring, w formule MMA albo w Muay Thai, albo w czymś innym. Ja bym poświęcił się tylko, mogę wrócić na ring, tak jak powiedziałem, planuję walkę tylko w tej dyscyplinie boksu, którą sobie ukochałem, wymarzyłem kiedyś, mając ileś tam lat, w 80 roku oglądałem olimpiadę w Moskwie za 12 lat, byłem sam na olimpiadzie i nigdy nie zmienię tej dyscypliny na inną. Andrzej, nie wiem, co on chce pokazać, walczyć, plany są z Riddickiem Bowe. Nie wiem, czy to będzie tak, jak mówiłem, w wrestling czy MMA, no to powiem szczerze, to jest komedia, nie wiem, po co to jest wszystko organizowane.
A jeszcze porozmawiamy właśnie chwilę o polskich ciężkich. Ostatnio Janusz Pindera powiedział, że Tomek Adamek spokojnie poradziłby sobie, załóżmy, z Arturem Szpilką. Kto twoim zdaniem w tej chwili jest, jeżeli nie najlepszym, to najbardziej perspektywicznym, kto ma szansę na zdobycie tytułu Mistrza Świata, jeżeli w ogóle ma?
No na ten okres naszych ciężkich teraz, tak jak patrząc tutaj, no niewątpliwie Tomek lekko jak gdyby podupadł tą walką we Wrocławiu, bo tam no, został no jak gdyby zdeklasowany, nie łudźmy się, że no, Tomek mówi, że tam aklimatyzacja, chyba się przemęczył, coś, nie wiem co tam, jakie aspekty były do końca. Tutaj odnośnie Artura Szpilki, bardzo go lubię, ale ja już mu powtarzałem i na Facebooku mu pisałem: Arturku, inaczej boksują zawodnicy ci, którzy przyjeżdżają wygrać, nie ci, którzy przyjeżdżają tylko skasować kasę. Jeśli patrzę, jak tu się przewrócić, no trzeba jeszcze tutaj, no czeka go dużo, dużo pracy. Chłopak ma styl bardzo nonszalancki, bardzo odkryty, rusza na tych rywali, już raz leżał na deskach, także no już był taki jeden błąd. Sam zobaczył, że to nie są żarty, to jest waga ciężka. Na razie póki ma takich rywali, to mu będzie się to pięknie się udawało, tak mi się wydaje, będzie wygrywał te pojedynki w wyśmienitym stylu, ale tak jak mówiłem wcześniej, są zawodnicy, którzy przyjadą, nie po garze, tylko przyjadą, będą chcieli wygrać, będzie ciężko. To jest numerem 1 w wadze ciężkiej. Liczyłem wcześniej, że będzie nim Andrzej Wawrzyk. Obejrzałem jego walkę kiedyś w Mińsku, jak znalazł się na deskach z takim starym zawodnikiem z Białorusi. No, byłem zaskoczony, ale to był taki wypadek przy pracy. No, teraz szczerze powiem, no trochę, no, Andrzej jak gdyby zniżył z tonu. Tutaj Mariusz Wach robi karierę tam w Stanach, widzę, że jego znam, pamiętam jeszcze mu jak gdyby on walczył z Kiełsą Grzesiem na meczu ligowym. Ja tam byłem za Grześkiem, sekundowałem Grześkowi, bo wtedy pracowałem w Hartmanie Białystok.
Mariusz Wach, no chłopak duży, posturą, no widać tutaj pokazuje dobre pojedynki toczy, wygrał też teraz w dobrym stylu przed czasem. No może mu się powiedzieć, dojdzie do tego pojedynku. Myślę, że raczej tak będzie, że prędzej czy później stoczy walkę z jednym z braci Kliczków na szczycie. Ta najbliższa gala będzie nasza na telewizji Orange Sport. Zapraszam wszystkich, będzie live 11 maj, Białystok, Aleksy Kuziemski, walka wieczoru, Robert Świerzwiński, Krzysiek Rogowski ma walczyć na gali w Poznaniu, nie będzie walczył, ale będzie walczył Czawazy Hacygow, Łukasz Wawrzyczek najprawdopodobniej i ktoś jeszcze, no, będą nowi. Życzę mi powodzenia.
Serdecznie dziękuję.
Dzięki.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.